Każdy z nas prędzej czy później staje przed chwilą, w której nie wie, co dalej. Są dni, gdy serce pełne jest niepokoju, a myśli plączą się jak mgła, nie wiemy, jaką decyzję podjąć, w którą stronę pójść, co wybrać, by nie żałować. W takich chwilach rozumiemy, że sama wiedza nie wystarczy. Potrzebujemy czegoś więcej, Bożego światła, które przenika nasze wątpliwości i daje pokój. To światło daje Duch Święty. On jest tym, który prowadzi, oświeca, uspokaja i pokazuje, co naprawdę ważne. Nie jest przypadkiem, że trzymasz teraz tę modlitwę w sercu. Duch Święty zna twoje rozterki, zna każdą decyzję, przed którą stoisz, zna twoje lęki i niepewność o przyszłość. Wie, jak trudno jest rozpoznać, co jest wolą Boga, gdy wszystko wokół zdaje się mówić coś innego. Dlatego dziś, wspólnie, chcemy Go prosić o mądrość, która nie pochodzi z ludzkiego doświadczenia, ale z nieba. Bo prawdziwa mądrość nie polega na sprycie ani na tym, by zawsze mieć rację. Prawdziwa mądrość to pokora serca, które słucha Boga nawet wtedy, gdy Jego głos jest cichy. To zaufanie, że Bóg widzi dalej niż my. Kiedy więc przychodzisz dziś na modlitwę, przynieś wszystko, co nosisz w sobie, niepewność, lęk, niezdecydowanie, a nawet ból, który wynika z dawnych błędnych decyzji. Duch Święty nie potępia, On uzdrawia i uczy. Modlitwa o mądrość w codziennych decyzjach. Duchu Święty, Boże, przychodzę dziś do Ciebie z sercem, które szuka światła. Nie wiem, jakie decyzje przyniesie jutro, ale wiem, że nie chcę podejmować ich sam. Ty jesteś moim pocieszycielem, moim nauczycielem, moim przewodnikiem. Udziel mi daru mądrości, abym nie kierował się emocjami, lecz Twoim spokojem. Naucz mnie słuchać głosu sumienia i odróżniać dobro od pozorów dobra. Niech Twoje światło przeniknie moje myśli i uczucia, aby każda decyzja, którą podejmę, prowadziła mnie bliżej Boga. Duchu Święty, Ty znasz moje życie. Widzisz, ile razy wybierałem po swojemu, a potem żałowałem. Wiesz, jak łatwo człowiek daje się zwieść światu, który mówi: rób, co chcesz.
Ale ja już nie chcę iść własną drogą. Chcę iść drogą Bożą. Proszę, daj mi mądrość, która nie szuka łatwych rozwiązań, ale prawdy. Modlitwa o mądrość dla rodziny. Duchu Święty, powierzam Ci moją rodzinę, moich bliskich, moje dzieci, wszystkich, którzy są częścią mojego domu. Każdego dnia stajemy przed wyborami, jak wychowywać, jak kochać, jak przebaczać, jak budować jedność mimo różnic. Proszę, oświecaj nasz dom swoim światłem, by w chwilach napięcia i nieporozumień zawsze zwyciężała miłość. Daj nam mądrość, byśmy potrafili rozmawiać ze sobą z sercem, a nie z gniewem. Niech Twoje światło przenika nasze relacje, aby żadne słowo nie raniło, lecz budowało pokój. Duchu Święty, ucz nas być rodziną, która ufa Bogu nawet wtedy, gdy nie wszystko rozumiemy. Niech Twoja obecność wypełnia nasz dom jak ciepłe światło, które nie gaśnie nawet w najciemniejszą noc. Modlitwa o mądrość dla dzieci i młodzieży. Duchu Święty, w Twoje ręce oddaję młodych ludzi, tych, którzy szukają swojej drogi w życiu. Świat oferuje im tysiące dróg, ale tylko jedna prowadzi do prawdy. Proszę, daj im odwagę, by wybierali dobro, nawet jeśli jest trudniejsze. Ucz ich, że prawdziwa wolność to nie robienie tego, co się chce, ale wybieranie tego, co słuszne. Daj im mądrość w nauce, w przyjaźniach, w wyborze zawodu, w decyzjach o przyszłości. Niech Duch Święty stanie się ich kompasem w świecie pełnym hałasu i fałszywych wartości. Maryjo, Matko Kościoła, wstawiaj się za nimi, by nigdy nie zgubili drogi do Boga. Modlitwa o mądrość w chwilach próby. Duchu Święty, kiedy przychodzą dni trudne, gdy serce jest pełne bólu i zwątpienia, nie pozwól mi poddać się rozpaczy. Daj mi mądrość, by w cierpieniu nie szukać winnych, ale sensu. Ucz mnie, że każda trudność może stać się miejscem spotkania z Tobą. Daj mi pokój serca, bym nie uciekał od krzyża, ale niósł go z wiarą, wiedząc, że Ty jesteś ze mną. Niech Twoje światło prowadzi mnie przez doliny lęku i niepewności. Bo jeśli Ty jesteś przy mnie, nie muszę się bać przyszłości. Duch Święty nie przychodzi z hałasem ani z mocą ludzkich słów. On przychodzi cicho, jak tchnienie, które uspokaja serce i przynosi pokój. Wystarczy, że zaprosisz Go do swojego życia, a On sam pokaże ci, którędy iść. Napisz w komentarzu: Duchu Święty, oświeć moje decyzje i prowadź mnie drogą Bożej mądrości, abyśmy wspólnie modlili się o światło i pokój dla naszych serc. Duchu Święty, jesteś tym, który wprowadza porządek w chaosie ludzkich myśli. Ty znasz każdy lęk, każde wahanie, każdą niepewność, która rodzi się w sercu człowieka, gdy stoi na rozdrożu. W Twojej obecności znikają wątpliwości, bo Ty jesteś światłem, które nie zna cienia. Wielu z nas podejmuje decyzje, które ważą o losie całego życia, o pracy, o rodzinie, o przebaczeniu, o przyszłości dzieci. Czasem boimy się, że wybierzemy źle, że stracimy to, co ważne. Ale Duch Święty nie zostawia nikogo samego. On nie narzuca się, lecz czeka cierpliwie, aż zaprosimy Go do rozmowy. Nie trzeba wiele, by Go usłyszeć. Wystarczy cisza serca i pragnienie dobra. Bo kiedy człowiek naprawdę pragnie czynić wolę Boga, Duch Święty zawsze wskaże mu drogę, choćby przez najmniejsze znaki, przez pokój, który wypełnia wnętrze, przez natchnienie, które rodzi się nagle w modlitwie. Modlitwa o światło w trudnych decyzjach. Duchu Święty, proszę Cię dziś o światło w decyzjach, które mnie przerastają. Niech Twoja obecność prowadzi mnie, gdzie rozum nie widzi rozwiązania, a serce drży ze strachu. Naucz mnie ufać, że Boży plan zawsze prowadzi ku dobru, nawet jeśli teraz tego nie rozumiem. Daj mi mądrość, bym potrafił rozróżniać, co pochodzi od Ciebie, a co jest tylko podszeptem świata. Ucisz mój niepokój i wlej w moje serce pokój, który daje pewność, że jestem w Twoich rękach. Niech Twoje światło rozjaśni moje życie, jak świt po długiej nocy. Modlitwa o dar rozeznania dla małżonków i rodzin. Duchu Święty, w Twoje dłonie oddaję wszystkie małżeństwa i rodziny, które stoją przed trudnymi decyzjami. Niech Twoje światło oświeci ich serca, aby w każdej sprawie potrafili rozmawiać z miłością i słuchać siebie nawzajem. Ucz ich przebaczenia, cierpliwości i pokory. Niech Twoja obecność zagości w każdym domu, gdzie panuje niepokój, aby miłość zwyciężyła nad gniewem, a jedność nad podziałem. Duchu Święty, przypomnij wszystkim rodzicom, że prawdziwa mądrość to nie kontrola, lecz zaufanie Bogu. A dzieciom daj serca posłuszne i otwarte na dobro. Modlitwa o mądrość dla tych, którzy uczą i wychowują. Duchu Święty, powierzam Ci nauczycieli, wychowawców i wszystkich, którzy kształtują młode pokolenie. Niech ich słowa będą pełne światła i prawdy, a ich serca czyste i pokorne. Daj im mądrość, aby widzieli w każdym dziecku obraz Boga, a nie tylko ucznia czy obowiązek. Niech potrafią zasiewać w duszach młodych ludzi dobro, które przyniesie owoce w przyszłości. Bo to Ty, Duchu Święty, jesteś prawdziwym nauczycielem. Uczysz, jak kochać, jak służyć, jak wierzyć. Modlitwa za tych, którzy boją się podjąć decyzję. Duchu Święty, są wśród nas tacy, którzy od dawna noszą w sercu decyzję, ale brakuje im odwagi. Boją się, że stracą, że się pomylą, że zostaną niezrozumiani. Proszę Cię, Duchu mocy, usuń z ich serc lęk i zwątpienie. Daj im pewność, że nie są sami, że Bóg prowadzi ich nawet wtedy, gdy droga jest wąska i stroma. Naucz ich ufać, że każdy krok postawiony w wierze jest krokiem ku życiu. Bo tam, gdzie jest Duch Święty, tam nie ma strachu. Jest pokój. Bracia i siostry, świat dzisiaj uczy nas szybko decydować, działać bez zastanowienia, wybierać to, co daje natychmiastową korzyść. Ale Duch Święty zaprasza do innej drogi, do ciszy, do słuchania, do cierpliwości. Bo mądrość to nie wiedzieć wszystko, ale wiedzieć, komu zaufać. Czasem Bóg pozwala nam przejść przez trudności tylko po to, byśmy nauczyli się słuchać Jego głosu. Nie zawsze zobaczysz znak, nie zawsze otrzymasz odpowiedź od razu, ale jeśli trwasz w modlitwie, odpowiedź przyjdzie w pokoju, który zrozumie tylko twoje serce. Jeśli dziś stoisz przed decyzją, która cię przerasta, zatrzymaj się. Oddaj ją Duchowi Świętemu. Powiedz: Duchu Święty, Ty wiesz, co jest dla mnie dobre. Prowadź mnie, kropka. A zobaczysz, że nawet jeśli droga nie będzie łatwa, serce przestanie się bać. Bo tam, gdzie jest Duch Boży, tam zawsze jest światło. Drodzy, niech ta modlitwa będzie dla was codziennym przewodnikiem. Niech Duch Święty wypełnia wasze domy pokojem i mądrością, abyście nigdy nie podejmowali decyzji w pośpiechu, lecz w obecności Boga. Każdy dzień jest okazją, by prosić Go o światło dla siebie, dla rodziny, dla dzieci, dla tych, którzy potrzebują siły i odwagi, by zaufać. Zanim zakończysz to nagranie, pomódl się jeszcze chwilę w ciszy. Poproś, by Duch Święty dotknął twojego serca i przyniósł pokój, którego szukasz. Niech Jego mądrość prowadzi cię w każdej decyzji, a Jego obecność stanie się twoim światłem w ciemności. Napisz w komentarzu: Duchu Święty, prowadź mnie drogą prawdy i pokoju. Podziel się tą modlitwą z kimś, kto dziś potrzebuje światła Ducha Bożego, i zasubskrybuj kanał Światło Modlitwy, aby wspólnie z nami trwać w codziennej modlitwie i umacniać swoją wiarę. Niech Duch Święty napełni was mądrością, pokojem i siłą, a Bóg błogosławi wam i waszym rodzinom każdego dnia.